Dziesięciolatek w Gorzowie Wielkopolskim i trzylatek w Łomży. Obaj pozostawieni przez rodziców w zamkniętym samochodzie przy kilkustopniowym mrozie. W obu przypadkach zadziałali czujni przechodni. Kiedy zorientowali się, że do dzieci nikt szybko nie wraca, wezwali pomoc. Tak było w Gorzowie.
Funkcjonariusze stukali także w szybę tego auta, bujali tym samochodem, próbowali w jakiś sposób nawiązać kontakt z tym dzieckiem w środku, natomiast ono absolutnie nie dawało żadnych oznak życia.
W Łomży, zanim przyjechała policja, ojciec z synem zdążyli odjechać, ale przechodzień spisał numery samochodu. Adres ustalono natychmiast.
Na miejscu był tata z trzyletnim synkiem. Mężczyzna powiedział, iż dziecko spało, a chciał tylko na kilka minut pójść do kościoła, dlatego nie budził synka.
Trzylatkowi na szczęście nic się nie stało. Ze starszym chłopcem udało się nawiązać kontakt dopiero po kilku minutach.
Kiedy policjanci otworzyli drzwi, to stwierdzili, że dziecko jest zmarznięte, jest blade i trzęsie się z zimna, dlatego też reakcja policjantów, żeby przynieść temu chłopcu ciepłą herbatę i wtedy mógł z nami porozmawiać. Dowiedzieliśmy się między innymi, gdzie jest jego mama.
Mama dziesięciolatka była na zakupach, tata trzylatka poszedł się wyspowiadać.
Nie możemy zostawiać dzieci bez naszej opieki. Jest to skrajnie nieodpowiedzialne.
Nie tylko latem, także zimą, kiedy temperatura w samochodzie szybko zbliża się do tej na zewnątrz. To dowód. Zostawiliśmy w aucie termometr, na dworze minus 2 stopnie, w nagrzanym samochodzie plus 20.
W ciągu 10 minut ta temperatura auta przy minus 2 stopniach na dworze spadła o 8 stopni i wynosiła 12.
Nie ma dramatu, kiedy ktoś siedzi w samochodzie przy kilkustopniowym mrozie kilka, kilkanaście minut.
Nawet jeśli komuś doskwiera ten chłód, bo czuje się wtedy źle, to prawdopodobieństwo tego, że dojdzie do, w krótkim czasie, 20, 30, 40 minut, dojdzie do zagrożenia życia, jest praktycznie rzecz biorąc zerowe.
Ale organizm każdej osoby szybko się wychładza.
I musimy zapewnić jej komfort cieplny. Nie podajemy gorących napoi, ciepłe tak, ale nie gorące, nie wrzątek. Staramy się przenieść tą osobę do ciepłego pomieszczenia.
Zziębnięte dziecko ma zbyt mało energii, by płakać. Pozostawione bez opieki może nie dać sobie rady.
Nawet psa nie zostawiam przy takiej temperaturze.
Czasami jest to konieczność życiowa, żeby wyjść i zrobić zakupy.
Dziesięciolatka można wziąć razem ze sobą, prawda?
Każdą ze spraw indywidualnie zajmie się sąd rodzinny. Agnieszka Milczarz. Wydarzenia.